Dzisiaj okienko numer 7 piłkarskiego kalendarza adwentowego Topps. A więc otwieramy okienko numer 7 i mamy informację. Jestem 24-letnim gruzińskim pomocnikiem, który wygrał swoje pierwsze UEFA Champions League w 2024 na 25. Kim jestem? I to jest chyba Kvaratskhelia, ten, którego przecież zdobyliśmy bodajże w okienku numer 5, a jeżeli nie, jeżeli to była szóstka, to mnie poprawcie w komentarzach. Otwieramy.
Ale zanim konkurs. Wygraj 96 kart z kalendarza lub 24 karty Festive. Wygrywają aż dwie osoby. Zasady? Skomentować ten film. Komentując wszystkie filmy z serii kalendarza, zwiększasz swoją szansę na wygraną, bo będziemy losowali dwie osoby z dwóch różnych odcinków. Polub i zapisz ten film, zostaw follow. Wyniki już 25 grudnia.
I mamy PSG, które wygrało właśnie ostatnie UEFA Champions League i tam też gra Kvaratskhelia. Mamy tutaj Fabiana Ruiza, Bayer Leverkusen, mamy Xhakę, Barcelona, proszę bardzo, Dani Olmo, kontuzjowany niestety teraz, wybił bark przy strzale gola. Real Madryt, czyli oponent Barcy największy, David Alaba i tutaj mamy oczywiście Kvaratskhelia, czyli tak jak właśnie myślałem. Patrzcie, jaki ładny Kvaratskhelia. Dobra, w ostatnich odcinkach było coś takiego, teraz też musi być. Widzimy się w ósmym okienku, już będę z powrotem w Milanie, więc będę nagrywał ten odcinek właśnie 8 grudnia, bo piątka, szóstka i siódemka została nagrana 5 grudnia. Dokładnie tak. A później do końca już lecimy tak, jak mamy lecieć. Wy i tak widzicie w odpowiednie dni odpowiednie okienka. Trzymajcie się, hej!